Siema, dziś wam pokażę grę, która się nazywa Badland, tak. To jest kolejny odcinek na moim kanale, tym razem to jest gra. To jest w ogóle tutaj Oski z tej strony, no to... No, weź o, to gramy, lecimy. No, ale to jest pierwszy level, dopiero zacząłem teraz. Aha, tak. Też muszę tam gapić. Więc wiecie, trochę mogę lamić, ale mam nadzieję, że nie będę. To będzie, przejdziemy tak może 3, 2, 3, 4 levele jakoś tak. Może. To nagrywam tak, że nie mam żadnego co. To nagrywam po prostu tak, że telefonem nagrywam, a gram na tablecie, nie? Więc to trochę taki dziwny sposób. Może mi trochę tutaj latać. Tutaj może mi trochę telefon, ale jedną ręką muszę tutaj grać, a drugą muszę kamerować. Ale lecimy dalej. Tak. Raz i raz. No i raz. Przeszłam. No to może nawet 5 światów. Zobaczymy. I da radę. No, <laughs> w sensie jakby nie odzywałem się, bo się zamyśliłem. Tak, <laughs> więc idziemy dalej. Dobra, raz, dwa, i raz, i dwa, i. A, nie złapałem. Ojej, to się nie zmieszczę. Nie, zmieściłem się, okej. Okay. Trochę czekajcie, bo <laughs> tutaj trochę mój ludzik uciekł tutaj z nagrywania. Tutaj do góry gdzieś poleciał, a natomiast telefon mi trochę na dół poleciał. Staram tego ludzika bardziej kamerować, ale to nie jest zbytnio możliwe. Znaczy, to jest możliwe, ale to nie jest takie łatwe. Czekajcie. A! Czekajcie! Nie, jeszcze nie! Nie! Teraz czekajcie troszkę, tutaj oddalę sobie ekran. Znaczy no, ten. Oddalę, nie, żebyście lepiej widzieli. Przybliżę trochę, żeby lepiej było, ale jednak to zbytnio się nawet nie przydaje.
No, zbyliśmy się, okej. Tutaj chyba nie mogę złapać tych. Na telefonie to właśnie przechodziłem, ale już dawno to nie pamiętam. Mój palcek tutaj pracują, nie? Aha, w tej grze palce nawet. W sumie to jest główna rola, nie? To jednak muszę się tego zmieścić, bo patrzcie. O, w ten własny sposób. Do góry. Może kiedyś jakiś, może w kolejnym odcinku to może nawet jakiś gość będzie tutaj. Ale zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy, czy będzie, czy nie. Też zobaczymy, jakie będzie też. Nie wiem, czy będzie tutaj miał kiedy przyjść, bo ma trochę dłużej lekcję ode mnie. Ale zobaczymy. Może będzie, może nie. No chyba nie ma znaczenia. Czy jak wy wolicie, ale mi to jakoś nie robi zbytnio znaczenia. No w jedną osobę się nawet ten lepiej gra. Ale wiecie, my przechodzimy cały czas ten sam level czy drugi? Czy my trzeci już tak przechodzimy, czy to cały czas ten drugi, bo ja już nie wiem, się pogubiłem. Ja nie, please, please. Nie jest nawet taka łatwa gra. Więc ja się chyba znam. No, nie, cały czas ten drugi przechodzimy, okej. Mam nadzieję, że mi tego szybciej pójdzie. No, okej. To lecimy. No, okej. Okej. I nas więcej, będzie dwóch. To lecimy. Hopa, hopa, hop. To jest jakiś królik pieczony nogi czy coś, nie wiem co tam w tle. Nie, to jest, nie wiecie, czy to miałem wpaść, zagapiłem. No dobra, to jeszcze raz. Może nie być taki śmieszny, że... <laughs> Zablokował mnie jakichś takich ujęć, zdjęć, wpisy, ale po prostu przez to, że nie, tak jak mówiłem, nagrywam telefonem, więc wiecie, więc akurat <laughs> Nie ma to jakby na komputerze grał i nagrywał. Znaczy tej gry chyba nie ma na kompa, nie? To by mogły być jakieś te napisy albo coś. A teraz akurat nie ten, bo mówiłem, nagrałem telefonem. Nie jest taki trudny nawet na telefonie, jak przyszłem za pierwszym razem, ale tu może nie udało mi się. Jest trudne. Ale trudny level to jest. Jak jest dwóch, to nawet nie jest tak, jak jest dwóch ptaków, ale tak to jak jeden to najlepiej. A jakby było jeszcze więcej, to by się tak pchali, bo nie, ten nie dał rady. O, proszę. Okej. Jedziemy tu na... A, okej. Większy, jest dwóch. No to lecimy sobie. Dobra. Nie będą jakieś zbyt długie odcinki. Wiecie. Przejdę sobie ten świat. Może jeszcze jeden. Albo nie, ten świat. Przejdę i już skończymy odcinek może. Nie, bo wiecie. Są za długie odcinki. Nie. To też widzę po trzy. To będzie dobrze. Okej. Więc komentujcie, subskrybujcie. To były dwa, nie trzy. Więc komentujcie, subskrybujcie. Łapki w górę. Tak samo znowu zapraszam na moje konto na fejsie. Będzie w opisie, więc pa pa. Do następnego odcinka. Pa pa.